Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym, w pierwszym odcinku Minecrafta na modach. E, propos poprzedniej serii uznałem, że po, poprzedniego save'u uznałem, że to jest bez sensu kontynuować ten save po takiej przerwie. Więc, więc yy, zaczynamy od zera. Akurat mi wygenerowało taki save, który mnie od razu do wioski rzuciło. Tutaj widzę, mamy kowala. Zobaczmy, co ukrywa. Nawet, nawet. Dupy nie urywa, bo trzy diamenty na tych modach to jest jak nic. Ale biblioteczki są. To jest wielki plus. Jeszcze gdzieś tutaj skrzynkę powinienem mieć, ale no na tej chujowej dżungli chuja idzie znaleźć. Za przeproszeniem. Nie wiem. Tutaj mamy. Tu jeszcze wody nie mamy. I zaczynamy naszą przygodę. W sumie. Na pewno nie zostaniemy na tym biomie, bo nienawidzę dżungli. Jak dla mnie biom, yy, ten biom mógłby nie istnieć. Bez urazu oczywiście dla nikogo, ale no, nienawidzę po prostu dżungli. Trudno jest się w niej odnaleźć i... Dobra, mamy trochę drzewa. Jeszcze sprawdzimy, czy drugiego, drugiej kuźni nie ma. I zbierzemy jedzonko. Jak już jesteśmy, to to co broń. Ziemniaczki też zbierzemy. Dajtek.
Świnkę też zabijemy. No podszedł mi, podszedł. Jakby nie podszedł, to by nie oberwał prosto. I jeszcze, i jeszcze bym zebrał z miłą chęcią. E, tutaj widziałem biblioteczki, o tu są, tu są, tu są. E, bo się przydadzą w przyszłości do enchantu. O ile z tym teraz nie zginę. Crafting też bierzemy, a co mi tam? Jak kraść to milion. Jeszcze gdzieś tam pole, o, glowstone też przygarnę, to się na pewno przyda. E, od razu pójdziemy jeszcze tutaj zajumać. A ja jestem ciekaw, czy jak się tak niszczy, to to jest za jeden blok, czy jak to się niszczy? Czy po prostu jeden w dół? Nie, no, jeden w dół to jeden blok. Dobra, jedzonka nam nie zabraknie, o to się nie musimy martwić. Bardziej o to, żeby przeżyć. No są stary diamentowy kilof nie jest źle. Bardziej o to się martwić, żeby przeżyć i żeby nie mieć lagów. Bo lagi to może być na mój największy wróg, jak i wasz. Trzcinę też zbierzemy. Przyda się na dalszy rozwój, do dalszego dalszej realizacji ich planów. W sumie to z tego drewna, co tam miałem, to mogłem zrobić łódkę, ale za dużo czasu poświęcać. O! Tak, jeszcze. Tak, jeszcze jedno drzewko sobie zetniemy i będzie git. No, lag był. Boże, nic nie mówiłem, bo podczas laga rzadko kiedy mnie słychać. I to mnie szczerze trochę boli, ale no co.
Dżunglowe drzewa są zebrane, to jakby trzeba e, rozwijać wioskę, to będzie dobra opcja. O i owieczki sobie jeszcze zabijemy. Jezu. O, te, te. Cyklopy się biją z, z, Cyklopy się biją z e, mieszkańcami, że tak powiem. No, mieszkańcami wioski. Tu jest wioska, której prawdopodobnie już nie ma. Nie no, pomógłbym im, ale no. Patrzcie na to, a patrzcie na to. No jeszcze teraz jest lag. Co jest? To mnie bije. Mordo, spadaj ode mnie. Jak my koledzy. No idźcie sobie ode mnie, jakby... Jeszcze siekierkę wyrzuciłem. Czym ja ich wam bić? No, wszystkich już zabili, bo wyskoczyło na czacie, że wszystkie skrzynie są otwarte. Dobra, zobaczymy bynajmniej co zarobiliśmy ekstra. Gówno, gówno, gówno. O, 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 co to jest? Różdżka negacji. Będą... Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie wiem, jakieś nasiona, ale chociaż ryżu nie mogę sadzić. To trzeba się jakoś tego nauczyć. A oni na mnie czekają, czy... Nie, dla pewności pójdę na to. Ta, ten ham na mnie czeka. Idzie za mną? Nie idzie. No to trochę przypał, bo na samym wstępie no wioskę nam zniszczyli. I trzeba będzie znaleźć drugą. Jeszcze siekierkę straciłem. Czym ja zabiję te krowy przede mną? Pójdę i będę napierdalać. To zawsze jakieś wyjście, ale no bez przesady, kurwa. Krowę? Jeszcze rozumiem świnie. Krowy?
Jezu, nie. Ja nienawidzę biomów. Nienawidzę dwóch biomów. Śnieżnego oraz, yy, oraz, oraz yy, dżungli. Te dwa biomy mogłyby dla mnie nie istnieć. Chyba że w nowej wersji Minecrafta, no to już jest inna sprawa. Ziemniaki to chuje mi dają. Zróbmy łóżko. Nie no dobra, chyba się osiedlimy tutaj, nie ma co. Aha, skąd ten szkielet? Skąd ten szkielet? Z jaskini pewnie. I on mnie zaraz zabija, tam mam łóżko. Jeszcze zombie? O, marchewki dają po dwa jedzonka, nice. Dobra, przejdziemy naokoło. Zrobimy go, że tak powiem, przysłowiowego chuja. To od razu, od razu. Się pal, chamie, pal się. Co? Nie no dobra, tutaj zrobimy, bo są mm, fajne cave'y, które mogą mi się przydać w najbliższym czasie. Niestety tamta wioska jest no, zrujnowana. Tam jest szkielet, creeper. Dobra, jak na razie sobie te cave'y odpuścimy, bo za dużo mobów jest. A ja niejako nie jestem przyszykowany, nawet miecza spokojnie mam. Mm. No cofniemy się po prostu do jakichś mniejszych cave'ów. No na przykład tutaj mam żelazo na wstępie. Jakoś trzeba zacząć. A, już nie mam miejsca pod na, na co mi to naciąga. I kolejne żelazo. Dobra, zobaczmy, co mamy dalej. Dalej no nic nie mamy, że tak powiem.
Ale gdzieś na pewno trzeba zrobić bazę wypadową. No się na to też do chuja przyłóż. Eee... Pytanie, czy się wkopać w... Ty co jest? Spawner? No nie. Możliwe, że się jaskinia wygenerowała w spawnerze i tak się stało, co się stało. Ale to... Dobra. Ee... Na razie nie mam w ogóle materiałów, żeby jakąkolwiek bazę zrobić. Dlatego jak na razie nie, no tutaj się nie opłaca, z tego względu, że z tego względu, że, że, że jak się zrobi ciemno, no to nie będę miał w ogóle żadnej opcji yy, zwiedzenia jaskini, jak się wkopać jedynie. A mi się nie widzi wkopywać jak na razie. Tutaj coś takiego, coś takiego, dwa typy sticki. Dobra, muszę zobaczyć na czas, jaki jest. trzynaście minut, bo zapomniałem sobie stoper minutnik postawić. Który nie powiem, w nagrywaniu się przydaje. Na szybko zrobiłem bazę wypadową i lecimy w cave. Hmm, tutaj coś takiego zrobimy. Tak, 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 tak. Na razie tak. Cyk. Chodźcie tutaj. O. Coś takiego. I żebyśmy nie mieli niemiłych, że tak powiem, gości. Zrobimy tak. Tutaj podobnie. Tutaj już zrobimy tak, tak i tak.
Dobra, z creeperem na razie do czynienia nie chcę mieć. Mm, craftingi. Tak. Crafting jeden. Dobra, to lipa to to. E, skrzynki. Tutaj taką na zieleninę zrobię. Nasiona, sadzonki, trzciny. To, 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 to. To, to. Dobra. Yy, nie zrobiłem więcej? Nie. I od razu cyk, szybkie dwie. Cyk, cyk. A ja mam raka. O. I tutaj całą resztę na razie wrzucimy. Zostawimy to, co jest w tej chwili niezbędne. Hmm, kopalnię. Tam co mamy? Nie chcę, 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 nie chcę. Dobra, o, iron. Dobra, na razie sobie to odpuśćmy. Dokończmy naszą bazę wypadową. Tutaj mamy lagi. Jezu! Raz, dwa.
Dobra, schodzimy do cave'u. A dobra, nie, jedzenie, jedzenie, jedzenie. Dobra, rozkopmy tutaj trochę jeszcze w tym czasie. Jeszcze waypointa sobie ustawię, bo domku na razie nie ma. Dobra, dwa kolejne piecyki. Żeby jak to szybciej poszło. Dobra, tyle mi wystarczy jak na razie. Albo może nie. Dobra, nie no, jeszcze z każdego po jednym wezmę i idziemy. Teraz już no, obiecuję. Dobra, idziemy. Pytanie, co, ma, co możemy tutaj zrobić? Ale rzeczywiście każda animacja się wyłączyła, jak wyłączyłem tę animację. Ale woda nie płynie. Znaczy, to jest animacja woda. No, płynie. Tu nawet tej animacji nie ma. O, żelazo. I have, I like. A ten kutas, kurwa. Tutaj jest coś, coś takiego. Mhm, tak. Jezu, ja nie miałem takich lagów, kurwa, na tym modzie. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, schodzimy jak na razie na dół. Zobaczę, ile trwa już nagranie. dwadzieścia minut. Dobra, do trzydziestu dobijemy.
Albo może i nie. Dobra, nie, skończymy tutaj. Eee, I po prostu od razu zrobię drugi odcinek z jaskini, bo to na pięć dziesięć minut się nie opłaca wchodzić do jaskini, a tak to będzie całe dwadzieścia minut w jaskini. Moim zdaniem chyba to będzie lepszą opcją jak e, schodzenie, scho-, schodzenie na dziesięć minut do jaskini. Dobra, to chwila, minutka. Widać. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę, suba i komentarz. Trzymajcie się, siema.